Siema, witajcie w nowym odcinku z cenami samochodów w Niemczech. Tym razem, jak widzicie, <laughs> mamy BMW do sprawdzenia. No niestety najwięcej samochodów stoi tam za ogrodzeniem, więc nie jesteśmy w stanie ich zobaczyć, jakie są ceny, ale niektóre stoją tutaj na zewnątrz, także te, które tutaj stoją, Wam pokażę, a później pojedziemy jeszcze do salonu Renault, jeśli Was to ciekawi, i zobaczymy, w jakich cenach jest Renault. No i mamy tutaj, moi drodzy, BMW M135i z napędem X-Drive za 30 800 euro. Jest to samochód używany, 43 886 km przebiegu z 2021 roku. No i jest to oczywiście oficjalny partner BMW, czyli Autoweller. Silniczek benzynowy 306 koni mechanicznych, 2.0 silnik czterocylindrowy z automatem 8-stopniowym. Nie wiem, ile BM-ki obecnie chodzą, ale wydaje mi się to bardzo wysoka cena, jak za samochód już czteroletni, z dość sporym, no może nie sporym, no bo 40 tysięcy, no 10 tysięcy rocznie robił przebiegiem. No i że jest to jedyneczka, czyli mały segment, 31 tysięcy prawie. Niby M, no niby MK, no to M pakiet czy wersja M Performance, tego nie wiem. M135 to chyba MK. No to może dlatego ta cena. Tak się prezentuje ta BMK. No i idziemy dalej. Tutaj jeszcze stoi kilka BMK, to Wam pokażę. Jeszcze stoi Mini z tego, co widziałem, no bo to wiadomo, BMW i Mini to jest jedna firma, więc sprawdzimy jeszcze tutaj. No a tam niestety nie wejdziemy, musiałoby być otwarte dzisiaj, a niestety jest niedziela, jest zamknięte. No też sobie dzień wybrałem. Uuu, tu kapcia złapała BMeczka. To raczej nie jest na sprzedaż, tylko do naprawy. No i tu mamy, dobra, Mini Countryman. I tu jakieś kolejne Mini i tu Cooper S. Zacznijmy od tego. Mini One Countryman 20 490, 84 tysiące przebiegu, 102 konie mechaniczne, co? Trzycylindrowy silnik 1.5 i skrzynia manualna sześciobiegowa. Jest to samochód z 2021 roku też. Kurde. Ale nie no, 102 konie mechaniczne? Nie przesadzajmy. Następny Mini One w automacie, o 16 499, nagłośnienie Harman Kardon, 2017 rok. No to już samochód ośmioletni.
70 tysięcy przebiegu, 102 konie mechaniczne, ten sam, no nawet nie ten sam, też 3 cylindry, 1.2. Kurde, automat sześciobiegowy. No to trzycylindróweczka, a kurde, tu nic nie będzie widać. Niestety. Trzycylindrówka, czyli nowoczesność. Nowoczesność w tym najgorszym wydaniu, można powiedzieć. No i tutaj mamy jeszcze Mini Cooper S, czyli powinien już mieć, no, 180 koni prawie, jak widzicie. 2.0 4 cylindry, automat 8-stopniowy, 2021 rok i 60 tysięcy przebiegu, 28 300. No to chyba najfajniejszy z tych wszystkich, biorąc pod uwagę to, jaki silnik, kurde, no nie zobaczymy tu nic, a zobaczymy, dobra. Biorąc pod uwagę, jaki silnik mamy do dyspozycji, jaką skrzynię, no i jaką moc. A nawet fajne te Mini są, powiem wam. Ładny design mają. No ale te trzy cylindrówki no trochę mnie osłabiły. No i tutaj przechodzimy już znowu do BMW z powrotem. Taka, proszę bardzo, dwudrzwiowa w cabrio czarna landryna. Landryna o smaku lukrecji w tym przypadku, nie? Bo lukrecja jest taka czarna. <laughs> Z4 M40i. Tutaj mamy 6 cylindrów, o proszę, no to jeszcze piękna sprawa. 8-stopniowy automat, 340 koni mechanicznych, 2019 rok. Niecałe 30 tysięcy przebiegu, no i cena 45 tysięcy około. Ale za sześciocylindróweczkę myślę, że to nie jest aż tak źle. O, czekajcie, tak zrobię. Krzywo trochę, ale żeby tu nie uszkodzić nic. Czarne skóry. Fajnie się prezentuje. Dach szmaciany. Trudniejszy trochę w utrzymaniu niż taki metalowy ściągany. No ale wszystko ma swoje wady i zalety. 45 tysięcy, tak? Jeśli dobrze pamiętam. Fajna Z4. No i tutaj limuzyna. To jest chyba piątka, jak dobrze widzę. Też czarna. No czarna to robi najfajniejszy efekt, mi się wydaje. BMK w czarnym kolorze. Choć nie jest to wdzięczny kolor, jeśli chodzi o utrzymanie w czystości. 520i Sport. Co my tu mamy? Pół skóry. 2018 rok, 91 tysięcy kilometrów przebiegu, 2.0, 4 cylindry, też automat 8-stopniowy, 184 konie mechaniczne i cena 25 700. To nie jest zła cena, ale przebieg już pod 100 tysięcy podchodzi. No i pół skóry faktycznie są. Wnętrze smutne, całe czarne, nawet te listwy dekoracyjne ma czarne z jakimiś tam srebrnymi też odcieniami. Dwa komplety kół, jak widzicie. No ładna piąteczka.
No i cena też w sumie w porządku. Nie wiem, po ile one normalnie chodzą. Mini Cooper Clubman 1.5, kolejny czarny, 2021 rok, 136 koni, 3 cylindry, 7-stopniowy automat, 23 tysiące. No to w środku tak samo jak ten poprzedni Mini, czarny. No i tutaj o, trójeczka Touring. Fajny srebrny kolor, szary taki, no szary. BMW Premium Selection, sprawdzona i z gwarancją, elegancko. Touring M Sport. W dieselku, o, to dużo ludzi dieselki właśnie najbardziej interesują, z tego co zauważyłem. 26 lipca 2024, pierwsza rejestracja, 6000 przebiegu. No to świeżynka, można powiedzieć, że dotarty diesel, 150 koni mechanicznych, 2.0 4 cylindry w automacie, 38 800. No to tutaj wydaje mi się, że fajna cena w miarę, porównując ten egzemplarz do tamtych, które wcześniej Wam pokazywałem. Tak to wygląda. O, nawet fajne ma srebrne tutaj wstawki dekoracyjne, bez piano black. No ta mi się podoba. No i trójka, nieco mniejsza niż piątka, wiadomo, ale też znajdzie swojego amatora, jak to powiedzieć. Felgi bardzo ładne. No i kombi. Spoko. No i tu kolejny Mini i to koniec z tego salonu. Przejdziemy zaraz do Renault. Tutaj mamy Cooper S 192 konie. O, 2020 rok, 50 tysięcy przebiegu, 4 cylindry 2.0, 25 tysięcy euro. Drogo. To chyba wolałbym do tej BM-ki dołożyć, no ale każdy lubi co innego. Tym bardziej, że BMK 6000 przebiegu, no to naprawdę świeżynka. Z BM-ek to niestety tyle, BM-ki Mini się skończyły, bo wszystko stoi na placu z tyłu. Jedziemy zobaczyć Renault, a tutaj chciałem Wam jeszcze tylko powiedzieć, że wiem, że wiele osób interesują Chińczyki. No i pojawią się na pewno na kanale, ale jestem jeszcze w trakcie poszukiwania, bo mało jest takich typowo autohausów, które zajmują się typowo tymi chińskimi autami niestety. Chyba że macie jakieś polecane autohausy, gdzie można znaleźć takie auta tutaj w Hamburgu i w okolicach, no to napiszcie znać w komentarzach, ale pojawią się, mam nadzieję, że szybciej niż później, prędzej niż później. Także zobaczymy, a tymczasem jedziemy do Renault. No i jesteśmy, moi drodzy, w drugim miejscu, tak jak widzicie, Renault, Toyota i Dacia. Także sprawdzamy to. Farta mam, że jest tutaj trochę uchylone przejście. Mam nadzieję, że można wchodzić, żeby sobie autka pooglądać. Dobra, tutaj stoją dwie Dacie, ale niestety nie mają ceny. Więc idziemy w tym kierunku. Renault. Czy to Clio nowe? Nie, Megane. O, Megane Elektryk 100%. 44 980 euro. 2025 rok, 5000 przebiegu, czyli jest to już jakiś tam egzemplarz, podejrzewam, poleasingowy. I przegląd ma na 3 lata zrobiony do 2028. Materiały, szmacianki tak zwane. <laughs> Elektryki droższe są, nie? Dużo od tych zwykłych aut, z tego co mi wiadomo. I ja bym w to nie szedł, ale to jest, wiecie, kwestia wyboru. Każdy ma wybór. Wszystkie auta powinny być dostępne dla każdego, no i każdy może sobie powinien móc wybrać po prostu. Czy to jest Dacia nowa Bigster? Fajnie się na żywo prezentuje. Widziałem ją tylko gdzieś tam na reklamach, powiem wam. Ty, ale fajne auto. Tylko no nie na sprzedaż chyba, nie ma ceny. I te Dacie też, powiem wam, z roku na rok coraz... Aj, nie mogę złapać ostrości. O, coraz fajniej wyglądają. Tutaj kolejna Dacia, która niestety nie ma żadnej karteczki. Nie wiadomo co i jak i w jakiej cenie. Ale mamy tutaj kolejne Renault Rafale. Powiedz mi, Rafale, ile kosztujesz? Rafał, 41 490 i mamy tutaj też, nie, full hybrid, 1.2 silnik, benzynowy z elektrykiem połączony. Mało informacji tutaj na tych kartkach jest zawartych niestety. No niestety, nie powiem wam czy tu, no ale automat to wiadomo, bo to już jest standard w tych autach. Tak wygląda, też niespełna 50 tysięcy. No. No ale to jest chyba nówka, bo nie było nic o przebiegu napisane. Kolejne Renault, 53 tysiące euro. No i też nie ma nic o przebiegu, więc to chyba jest świeżynka. Esprit Alpine 220 Long Range. Long Range to podejrzewam z jakąś większą baterią, z większym zasięgiem, ale możecie mnie poprawić w komentarzach, tak to wygląda. No i lecimy dalej, mamy tutaj Dacię i w końcu mamy jakąś cenę. Czy to jest Bigster? To chyba jest Bigster. Dacia, Neuer, nie, a to Duster jest taki wielki teraz? O kurde. Urósł ten Duster, powiem wam. Ile on kosztuje? 30 tysięcy, 31 prawie tysięcy. No i też podrożały te Dustery, trzeba przyznać. No kiedyś Duster za 130 tysięcy złotych to było nie do pomyślenia. 1.2 silnik, 4x4, 130 koni chyba. Tak podejrzewam. No słabe te kartki tu mają, słabo opisane niestety. Tutaj kolejna Dacia, tu już jest chyba starszy Duster. Tak wygląda. I tutaj mamy, o, tu już jest ta kartka taka fajna z S plus K Autohaus. 16 400 za używany egzemplarz i sobie można to rozłożyć na 200 euro miesięcznie, o miesięcznie. 1,331 koni, 2022 rok, 64 tysiące kilometrów przebiegu, benzyna manual. Tak to wygląda. 16 tysięcy z kawałkiem.
Ale używka, miejmy to na uwadze. O, nawet Hyundai Tucson tutaj też się znalazł. Czarny, plug-in hybrid, 26 480 lub 300 euro miesięcznie w ratach. 1.6 pojemność, no to ten taki Hyundaiowy silnik, hybryda, automat. 30 tysięcy przebiegu. Może ja dam szeroki kąt, co? To będzie lepiej widać. O, tak wygląda. Citroen tu nawet jest, kurde, to oni tu wszystko mają. A ja myślałem, że tylko będzie Dacia i Renault. A tu Toyotki są. C5 Aircross PureTech, 130 koni, no to z tym niedobrym silnikiem 1.2, trzycylindrowym. Benzyna, automat. 14 tysięcy przebiegu, 25 tysięcy euro kosztuje C5. No i tutaj mamy Toyota Yaris Cross, o ile się nie mylę. To tutaj, a nie, to no Yaris Cross, czemu tu jest napisany Yaris? To nie jest zwykły Yaris. 1.5 silnik, 116 koni, 18 tysięcy kilometrów przebiegu, benzyna, automat, 25 tysięcy. No i Yaris w tym silniku, Yaris Cross na pewno można polecić, są to dobre jednostki, no i dobre auta. Tu kolejny Yaris Cross, droższy, tańszy, w tej samej cenie, więc podejrzewam, że silnik ten sam. Tak jest, ten sam silnik, przebieg też podobny, 116 koni. No i tutaj jeszcze mamy Renault Austral Techno Esprit Alpine, 30 900, no 31 tysięcy. 1.3, 158 koni mechanicznych, 24 tysiące przebiegu, no i to jest dwulatek w automacie, w benzynie. Te silniki 1.3 to chyba w Mercedesie były też montowane, albo są dalej. 1.33 chyba dokładnie. 1.332, tak jest, 1.33. No i tutaj mamy jeszcze Corollę 1.8 hybryda, czyli ten bardzo dobry, popularny silnik. 122 konie, 63 tysiące przebiegu, 2020 rok w automacie. I to kosztuje niecałe 21 tysięcy euro. Podejrzewam, że można coś wynegocjować jeszcze. Zwykłe, materiałowe w środku, ale kombi, bardzo ładny ten czerwony kolor. Felga też fajna. Ładnie się prezentuje. Dynamicznie, o tak, dynamicznie bym powiedział. No i tu jeszcze przechodzimy do Dacia Jogger 1.0, 101 koni. 18 tysięcy przebiegu, o, ale z gazem w manualu, 20 tysięcy euro. Bialutka, 20 tysięcy euro. Kolejne Renault, jakieś malutkie. Renault Twingo Zen 1.0, 65 koni mechanicznych, benzynka, manual, 56 tysięcy kilometrów przebiegu, 2022 rok, niecałe 13 tysięcy euro. Taki mikrusek. Taki mikrusek malutki sobie tu stoi.
Tutaj mamy Renault Zoe, ale nie ma ceny. Tutaj Dacia jest nowym, no tam jest napisane, że to jest nowy samochód tutaj, więc jeszcze nie jest wyceniony. No i tutaj mamy kolejny Duster Prestige, 15 tysięcy euro. 1,33, 131 koni, 70 tysięcy przebiegu, 2019 rok. Tak wygląda. No i kurde, to chyba tyle. Jeszcze ten Zoe bym pokazał, ale nie widzę tu, żeby był w jakiejś cenie, więc te już wszystkie są tutaj nowe, pościągane. O, tu jeszcze mamy jakieś Renault. Mamy tutaj Renault Captur 1.0, 91 koni mechanicznych, 2021 rok, 14 tysięcy przebiegu, benzyna manual. Tak wygląda. No niecałe 16 tysięcy euro. Czy możecie powiedzieć, co o tym myślicie, o tych cenach? Jak to wygląda? Renault Capturek. No i w tym odcinku to by było na tyle, powiem Wam. Wszystkie auta, jakie były dostępne, mniej więcej tutaj przejrzeliśmy. Dajcie znać w komentarzach, jakie byście chcieli zobaczyć jeszcze samochody, to postaram się odwiedzić określone marki i pokazać Wam, ile one tutaj w Niemczech kosztują. No i zapraszam oczywiście do lajkowania, subskrybowania, komentowania. Jak chcecie mnie wesprzeć finansowo, to również macie taką opcję. Kliknijcie pod filmem przycisk wesprzyj i tam krok po kroku będziecie widzieli, co możecie wybrać. Dzięki za oglądanie i widzimy się już niebawem w następnych filmach na kanale Polski Hamburger. Na razie, cześć.